Witajcie, moi kochani. KRYZYS MĘSKOŚCI. KRYZYS MĘSKOŚCI. Tak bardzo opisywany przez media, tak bardzo boostowany przez te chore feministyczne klimaty, tak bardzo nam wkładany do głów przez jakiś... Ja myślę, że to jest wszystko odgórnie tak zarządzane, żebyśmy my, mężczyźni, czuli się winni za to, że kiedyś nasi dziadowie, pradziadowie traktowali nieelegancko nasze kobiety. I teraz zrobili KRYZYS MĘSKOŚCI. Patriarchat umarł, tak? A wy macie być, jakby to powiedzieć, wy macie się wstydzić za swojego dziadka, pradziada, że poniewierał twoją babkę. No nie. Proszę Państwa, nie ma żadnego kryzysu męskości. Nie ma to, że my nie mamy nogi, nie mamy ręki, że nie możemy zarobić, że nie możemy w mordę na treningu dać, że nie możemy iść na siłownię. Nie jest tak, że my nie możemy zrobić wszystkiego tego, co od mężczyzny potrzeba, bo my jesteśmy zniewieściali i tylko rozmawiamy o uczuciach, siadamy ze sobą w jakichś kółkach wzajemnej adoracji. Mareczku, powiedz, a jak ty się czujesz? A wiesz, a ja się czuję tak, że mnie serce boli. A czemu cię serce boli? Bo się czuję niekomfortowo, się czuję źle, jestem smutny. A dlaczego? Bo Marek jak mi robił... <laughs> Wiecie, o co chodzi. Nazywa się to bardzo brzydko, tak? Albo bardzo ładnie, gejozą i tak dalej. Nie ma czegoś takiego jak KRYZYS MĘSKOŚCI. Nic takiego, moi drodzy, nie istnieje. Jesteśmy mężczyznami, potrafimy walczyć na froncie, potrafimy walczyć ze sobą razem o świat, potrafimy konkurować, potrafimy robić. Kiedyś, za moich czasów, kiedyś to było, był tak samo taki w cudzysłowie problem, że mężczyźni, którzy okazywali się zniewieściali, to były dupy wołowe, które sobie nie dawali rady w życiu i oni nie mieli kobiet, i oni nie chodzili na dyskoteki, i oni siedzieli po domach w piwnicach i oglądali, nie wiem, Beverly Hills, tak, czy innego rodzaju Pokemony. To były takie czasy. Nie było internetu i półmózgów, którzy próbują sobie coś tutaj przepychać dla kasy. Dla kasy, jeżeli nie wiecie, o co chodzi i dlaczego tak sieczkarnik taki się dzieje, to jest wszystko i wyłącznie chodzi o pieniądze. Zawsze tak jest. O zasady rzadko, o władzę i pieniądze. I słuchajcie, kiedyś był też taki pizdeuszek, tak, który sobie, taki pantofelek był, baba pod butem go miała, czady go tam, teraz są czady, kiedyś kozaki, tak, no ten to kozak był, bo te bzyka baby jedną za drugą, nie? O to taki Kasanowa, kurwa, taki żigolak, nie? Byli, zawsze byli.
Eleganccy, przystojni, tak? I miękko się robiło twojej żonie jednej czy drugiej, jak widziała. Bo ty byłeś dupą wołową pod pantoflem i bekę z ciebie chłopy robili. Tylko czas się zmienił. Zrobił się jeden problem. Kobiety poszły do roboty. Bo kiedyś patriarchat pełną mordą zasuwał, ponieważ facet przynosił pieniądze do roboty, ona siedziała i dzieci wychowywała. Teraz już tak nie ma. Teraz kobiety przynoszą kasę też do domu i one wymagają czegoś innego niż tego, co było kiedyś. Bo kiedyś wystarczyło przynieść pieniądze, rzucić na stół, kobieto żreć, tak? I kobieta musiała, bo by zdechła z głodu. Takie były czasy. Bo by sobie nie poradziła. Teraz kobiety sobie fantastycznie radzą i trochę się zmienił czas. I faceci nie mogą ogarnąć się, dlatego odchodzą i żyją sami. Bo jeżeli kiedyś my byliśmy tymi, którzy przynoszą zasoby do domu i za to należał nam się szacunek, tak? A teraz, panowie, one sobie przynoszą same zasoby i na szacunek to sobie trzeba zasłużyć. Tak w cudzysłowie oczywiście jest takie powiedzenie. Szacować? Ja ci mam szanować? Na szacunek to trzeba zasłużyć. Czyli wywiązywać się z tego, co te kobiety od nas chcą i twardo trzymać swoją ramę, swój charakter, nie dawać się pod buta wkładać, bo one uwielbiają walczyć z nami o supremację, o władzę, że one będą teraz rządzić. No, bardzo uwielbiają. Trzeba bardzo krótko trzymać takie klimaty, nie? To musimy sobie zdać, moi panowie, sprawę z jednego. Nie ma czegoś takiego jak problem z mężczyznami. My jesteśmy tacy, jaki byliśmy. Był odsetek dób wołowych i był odsetek kozaków. Byli kierownicy, dyrektorzy, samce alfa, tak? I samce beta, którzy zasuwali na to wszystko. Zawsze tak było. Na wojnach w okopach tysiące samców beta razem z samcami alfa razem tłukli się. Nie ma kryzysu męskości. Niech wam nigdy nikt nie uwierzcie w to. My jesteśmy chłopami, mężczyznami i zawsze tak było. A wiecie, jaki jest kryzys, moi drodzy? Wiecie, jacy są teraz problemy? Moi drodzy, teraz nastąpił kryzys związków. To nie jest kryzys męskości. To jest kryzys związków, bo kobiety się wyemancypowały, w cudzysłowie, tak? Zaczęły zarabiać pieniądze i nie pozwalają już sobie, żebyśmy my w patriarchalnym układzie za mordę krótko trzymali je przy nodze i żeby chodziły na smyczy. Jak kiedyś musiały, bo by umarły z głodu. A teraz, moi drodzy, zaczynają być tak zwane związki partnerskie. One były, jak się dobrze dogadaliśmy, były, tylko na takiej zasadzie, że facet zawsze miał ostatnie powiedzenie. I teraz też tak może być, tylko już kobiecie nie zależy za bardzo na tym, żeby kasę przynosić, bo wspaniały pan, ten gospodarz i ojciec państwo daje jej wszystko, co ona chce, jak dobrze pokombinuje.
Jej chodzi o bezpieczeństwo, jej chodzi o szacunek i o jeszcze różne inne rzeczy, które kobiety potrzebują od mężczyzn. Ale przede wszystkim chodzi o sprawczość. Żebyś ty, chłopie, był twardym skurwielem. Żebyś ty, chłopie, żeby ona, jak w burzy emocjonalnej nieszczęścia rozpadnie się na kawałki, jęcząc, wyjąc, bo piesek zrobił kupkę i z nosa mu gil, fafik, on umie. No ty wchodzisz łeb. Nic mu nie jest, nażarł się jakiegoś gówna. I wszystko. Rozumiecie? Panowie, zmieniły się troszeczkę czasy i my musimy stawiać na wysokości zadania. My teraz musimy być dla kobiety interesujący. Niestety. Sorry, że ja tak mówię. Bo jeżeli tego nie przyjmujecie, to see you later i idźcie do Black Pilla i tam płaczcie, że kobiety są złe i niedobre. I tu nie przychodźcie mi. Kobiety, tak jak i mężczyźni, potrzebują pewnych rzeczy. Związek jest układowy. Już nie ma związków romantycznych. Kto idzie w związek romantyczny, ten jest jełopem. I to skończonym. Skończyły się te czasy. Kiedyś kobiety udawały, że nas kochają, bo żeśmy kasę do domu przynosili, oni przy tobie byli grzeczne, miłe i nie musiały zasuwać. Od kiedy przynoszą sobie same pieniądze do domu, nie potrzebują okłamywać nas, że nas kochają. Panowie, nikt nas nie kocha. Jeżeli sam siebie nie kochasz, jeżeli sam się nie szanujesz i nie dążysz do perfekcji w swoim życiu, żebyś był jak najlepszy, na swój poziom oczywiście, na to, co możesz, bo jak nie masz ręki, to ci ciężko będzie do perfekcji dojść. Albo nogi, albo pół głowy ci urwało. W cudzysłowie oczywiście, wiecie, że są przenośnie i grube takie słowne roszady, tak? Słuchajcie, jeżeli na swój poziom jesteś ogarnięty i masz wszystko tak jak trzeba, to znajdziesz sobie kobietę, bo jest kryzys samotności kobiet.
Poproszę o lajka i komentarza, niech się kanał rozwija. Ciśniemy dalej.
Tysiące kobiet same, one chcą normalnych chłopów. A kogo znajdują? Znajdują przyjaciela, z którym by mogli sobie pogadać? Nie. Albo znajdują sobie gościa poranionego tak przez to wszystko, że on już nie wierzy kobiecie i trzyma tą tarczę przed sobą, żeby ją nikt nie raniło. Albo znajduje sobie gościa nieogarniętego emocjonalnie, który mamusia i ta jeszcze tam z tyłu siedzi. Synu, nie, ona nie jest ciebie godna, mamunia będzie tylko najlepsza dla ciebie i ty, synuniu, będę cię kochała, ty jesteś moim rycerzykiem, a ona to jest zła kobieta. Albo jest narcystyczny, wszyscy jesteśmy narcyzami, ale jest taki bardzo ogarnięty chłop, który umie grać w grę męsko-damską i on tylko wykorzystuje te kobiety, one te głupie lecą, myślą, że będzie dobrze, a nigdy nie jest dobrze. Tak? No kogo ona jeszcze? Ciapeusza, który nie dba o siebie, przychodzi na randkę z brudnymi paznokciami, nieogolony, siada, gila zjada i mówi, wiesz co, nie podobasz mi się, bo masz 1000 innych, mi się podobają inne, nie? Czy coś takiego. One też mają problem z tym, że one są same.
Ale kobieta nie chce już zwykłego chłopa, który jest po prostu, wiecie, nieogarnięty, tylko że jest. Już nie ma tak, że one będą chciały przychodzić tylko do was, bo jesteście, bo ty jesteś Zenek i masz, kurde, między nogami jaja i ty jesteś mężczyzną, więc ty ciesz się, kobieto, ja jestem dla ciebie nagrodą. Tak, jesteś dla niej nagrodą, jeżeli ty dbasz o siebie. Jeżeli ty w wieku 50 czy 45 lat wyglądasz, kurde, jak milion dolarów. Jeżeli ty jesteś dobrze ubrany, zadbany, jeżeli ty jesteś dobrze... Zobaczcie, jak ja fryzurę zawsze trzymam. Ja u fryzjera co 2 tygodnie jestem, żeby mi elegancko zrobiło. Jak tak idę i tą fryzurę z tyłu zamiotę, to te one klękajcie narody. Ojejku, jaki fajny. No, bo dbam o siebie. Ogolony zawsze, tak? Szczupły. Ludzie, ja mam 1,90 m i 75 kilo wagi w jednej nodze. No. Tak, moi drodzy, trzeba o siebie zadbać. Skończyły się czas, bo jeżeli nie będziesz, jeżeli ty, człowieku, jesteś byle kim, to byle kogo dostaniesz. Znajdziesz takie, które pójdą na ciebie, ale naprawdę chcesz Grażynkę, tak? 150 kilo? Nadwagi? Body positive? Naprawdę tego chcesz? Naprawdę chcesz matkę z piątką dzieci, każdy z innym, bo jej akurat nie wyszło, bo jej mówiły gwiazdy, bo w Saturnie wszedł w koniunkcję raka i on powiedział, że właśnie ten będzie jej ojcem i do końca życia i tak razy 5. Chcecie takich? No chyba nie bardzo. Bardziej chcecie kobietę, która będzie was szanowała, ale jak ma ona was szanować, jak wy, panowie, sami siebie nie szanujecie? Nie dbacie o siebie. Jak możesz szanować, kochać inną osobę i dać cokolwiek z siebie, jeżeli ty sobie sam, człowieku, zabierasz życie? Jeżeli ty nie dbasz o siebie, jeżeli ty jesteś nastawiony tylko i wyłącznie na czubek własnego nosa, a twoje kompleksy tak cię mordują i zabijają i duszą, że ty kompletnie nie masz szans oddać czegokolwiek tej kobiecie z siebie, bo ty tak jesteś zablokowany, że już w nic nie wierzysz. Ja ciebie rozumiem w 100%. Można się tyle razy przejechać, tak strasznie można dostać, że już człowiek w nic nie wierzy, woli żyć sam i z daleka te wszystkie gangreny mieć. Okej, ale naprawdę chcemy żyć w samotności? Przecież jeżeli musimy znaleźć, jeżeli chcemy, tak, żeby mieć kogoś jakiś czas, kochać i być kochany, to musimy dać im szansę. A one nie pójdą na byle co, bo one dbają o siebie i ty też musisz o siebie zadbać. Ile razy idziecie i widzicie takie pary, że gość elegancko ubrany, ogolony, fajna laska, tak? No, to jest to samo z tobą, tylko na twoim poziomie, wyższym lub niższym, nie oceniajcie. Nie każdy może mieć Bentleya i miliony. Niektórzy mogą ciężko pracować, ale po robocie idealnie być umyci, pachnący, wspaniali i już, a kobiety będą za nimi płakać.
Ze wszystkich dziur. Także moi kochani, nie ma czegoś takiego jak kryzys męski. Kryzys męskości. Mężczyźni są gotowi do tego, żeby mieć rodziny. Mężczyźni są gotowi do tego, żeby mieć potomstwo swoje. Mężczyźni są gotowi do tego, żeby dać oparcie kobiecie i bezpieczeństwo, bo ja widzę i cały czas na to zerkam. Mężczyźni są gotowi, żeby wziąć na barki utrzymanie tego świata i jego ruszyć dalej. Tylko jeżeli spotykają na swojej drodze hrabianki, tak, nauczone na TikTokach i Instagramach głupot, nasłuchane się durnąc, bo one są księżniczki i im się należy, to tacy wartościowi mężczyźni wolą być sami, mieć sobie na boku jakąś laskę, co tydzień, co dwa przyjdzie, bzyknie i odchodzi, i żyć, rozwijać się w samodzielności. Nie ma kryzysu męskości. Mężczyzna potrafi o siebie zadbać i teraz, jak już jest... Kiedyś jak był patriarchat, to mieliśmy, panowie, źle, bo musiałeś mieć żonę, musiałeś mieć dwoje dzieci, musiałeś wybudować dom, musiałeś być mężczyzną, tak? Z takim wielkim, kurde, mężczyzną, przez duże M. A teraz, kiedy singlostwo jest w modzie, teraz, kiedy jak bycie samemu jest cool, człowieku, ty nie musisz na sobie baby na łeb brać, żebyś ty sobie fajnie i miło żył. Ty nie musisz lecieć. W erze, gdzie najprościej do łóżka ściągnąć dupę, tak? Możesz seks mieć o tak. Nie ma najmniejszego problemu. Kobiety tego chcą i już mogą wprost to ci zakomunikować. Idziesz na dyskotekę, tańczysz, uśmiechasz się. Jest. Sami widzieliście to nieraz na załączonych obrazkach. Moi drodzy, wyjdziesz, nawet dziewczynie pomożesz za rękę przejść przez kładkę, czy przez coś, czy staniesz, żeby ona mogła się gdzieś tam, kurde, ogarnąć i za chwilę jesteś u niej, kurde, w hotelu. Nie, nie, ja tylko poprzytulać cię chciałem. Nie, ja nie będę cię nic nie będzie, tylko się poprzytulamy. No, wiemy, o kogo, Pawełku, chodzi. Moi drodzy, nie ma kryzysu męskości. Niech wam nikt nie wmówi tych bredni. My w końcu zaczynamy powolutku dostosowywać się. Dostosowywać się do norm i zasad rządzących w tym świecie. I zobaczcie, jak ktoś, kto się tylko buntuje i niszczy stary układ dla niszczenia, super robotę nam zrobił. Bo ci, co zniszczyli ten stary porządek, nie? Oni nawet nie wiedzieli, co robią. Oni chyba rozwalali wszystko, żeby tylko rozwalać. I zrobili sobie zgubę na własne życzenie, bo hipergamia zawsze u kobiety działa. Więc teraz jak jesteś ogarnięty i super, nie musisz już brać baby na stałe, wystarczy pobzykać i ją wyrzucić i co ona pójdzie? Spłacze się, popłacze, o Jezu, bo on mnie nie chciał, to cztery następne będą lecieć. A, on cię nie chciał? To ty jesteś zła kobieta, bo koleżanki są najgorszymi, kurde, wrogami. Kobieta kobiecie wrogiem najgorszym. Przyjdzie cztery inne, bo skoro ty ją odrzuciłeś, to znaczy, że ty jesteś kozak i masz coś do powiedzenia, to ona teraz spróbuje ciebie zawładnąć.
Rozumiecie, w jakim super świecie jesteśmy? Naprawdę nie rozumiecie w jakimś... Tylko się nie żeńcie i nie dajcie się włożyć pod but, żeby was nikt nie próbował wycyckać na kasę. Zarabiacie na siebie, na własne potrzeby, to są twoje pieniądze, a nie obcej baby. I niech was ręka boska broni myśleć, że jak kogoś bierzecie pod dom, to on jest twój. To jest twoja kobieta. Nie. To jest obca baba, która z tobą życie dzieli, bo tak wybrałeś sobie, człowieku, i ona ciebie. Uważajcie na to. To jest piekło na ziemi. Jeżeli takie kobiety trafiacie, to tylko sobie chwilę pochęduszcie, miesiąc, dwa, dwa, trzy, cztery razy i niech sobie idzie swoją drogą. Nie ma kryzysu, panowie, męskości. Nie ma facetów udręczonych, siedzących, nie wiem, w domu zapłakanych. Facet może wyjść, pogadać w internecie, mamy takie możliwości, zebrać się w grupę, spotkać się i imprezka. Facet może wyjść do lokalu, zobaczy dwóch, trzech chłopaków gdzieś siedzących, podejść i spytać się, co robicie? O, fajny motor, podoba mi się. I zaraz zaczyna się rozmowa. To w was, panowie, jest ten motyw, żebyście znaleźli sobie towarzystwo, żebyście sobie znaleźli, kurde, no, nowych znajomych, żebyście mieli swoje kółka zainteresowań. Z tego od groma wystarczy tylko ruszyć się z domu i zacząć o siebie dbać. Rozumiecie, panowie? Dbać o siebie. Nie ma kryzysu męskości. Tak zwalają ci wszyscy, którzy są leniami, którzy leńmi, którzy... Leniami czy leńmi? Dobra. Ci, którzy nie chcą ruszać dalszy z życiem, ci, którzy mają wywalone na wszystko i czekają, aż mamusia im zrobi. Z takimi nie rozmawiamy, bo są dupy wołowe. Chociaż też się, chłopaki, ruszajcie, bo mamusia za was nie będzie żyć. Bo jak ona pójdzie do piachu, to będziesz wtedy dopiero miał kłopot. Na siłę będziesz drugą mamusię szukał. A takie mamusie ciężko znaleźć. Przeważnie te mamusie mają synków i córeczki z innych małżeństw. Jak sobie nie chcesz zrobić życia. Powtarzam jeszcze raz, nie ma czegoś takiego jak kryzys męskości. My dalej jesteśmy sobą. Kryzys jest związków, ponieważ ktoś sobie wymyślił, że teraz będzie rozwalał normalne światy i promował, buntował się tylko dla buntów. Wyemancypowały się i zrobiły sobie największą krzywdę, jaką mogą. To już nie jest tak jak 10 lat temu czy 5, że my jak wariaci lataliśmy za tymi grażynkami i były takie memy. Facet to musi, a po 30 w żabce ta sama laska, zbiera pan punkty? Nie ma tak. Teraz, jeżeli jesteś ogarnięty, dbasz o siebie, dobrze się ubierasz, pachniesz i jesteś facet, zawsze znajdziesz. W erze samotności kobiet jesteśmy, panowie, towarem, który jest luksusowy. Tylko musimy być tym luksusowym towarem. Rozumiecie? Musimy być tym luksusowym towarem, bo jest tysiące. Ja byłem ostatnio W pałacu Saturna. Wygooglujcie sobie w Czeladzi. Ja widziałem, jaka jest kondycja fizyczna naszych mężczyzn młodych i starszych. Więc się nie dziwcie, że nie macie Grażynki. Więc się nie dziwcie, że nie macie kobiety. Nie dziwcie się, że macie fajnej dziewczyny, że jesteście sami. Bo jak wy nie wyglądacie, to nikt przy zdrowych zmysłach nie będzie się z wami chciał zadawać. Jeżeli wy nie dbacie o siebie, to ty nie zadbasz o nikogo. Ty nie umiesz dbać o siebie, to znaczy, że nie umiesz dbać o rodzinę, o kobietę. One to wszystko widzą. One mają już kasę. Wiecie, ile kobiet ma teraz kupę kasy i chce przyjaciela? Przyjaciela, nie tyrana i nie mamin synka, ani jakiegoś nieudacznika życiowego. Przyjaciela. Tak, moi drodzy. Jest kryzys związków i to straszny. Na rozwodach pasie się cały system. Rozwody to jest jedna wielka sieczkarnik i mielarnia kasy dla sądów, dla jakichś kółek wzajemnej adoracji, dla adwokatów i tak dalej, i tak dalej. Rozumiecie? To wszystko jest tylko i wyłącznie po to, żeby niszczyć wam relacje. Ale to jest dobre, bo na zgliszczach starego może wyrosnąć coś nowego. I kto to stworzy? Baby? Nie. My, panowie, mamy stworzyć nowy świat z powrotem. Na naszych z powrotem warunkach. Ale musimy zrobić to w taki sposób, żeby już na łeb nam nie wchodziły te jazgoczące, wredne megiery. Więc ogarniamy się, panowie. I nigdy, żebyście nie wchodzili w... Bo wiecie, fajnie powiedzieć, jest kryzys męskości, ja jestem kryzysowy, to ja sobie nic nie będę ze sobą robił, bo i tak jest kryzys męskości, mam to gdzieś. No stary, jeżeli ty masz to gdzieś, to ma gdzieś i cię życie. Przecież jest taki moment, że jak nie chcesz nikogo, to nikogo nie masz. Jak zachcesz w końcu ludzi poznać i nowy świat, minie trochę czasu, żeby ci się tam w głowie poukładało i aura, energia, coś tam zwał jak zwał jakoś i nagle patrzysz, obok ciebie pełno ludzi. Fajne dziewczyny, wszystko. I nagle, o kurde, mam tak jak ja chciałem. Rozumiecie? Stworzymy własne światy. To my, panowie, stworzyliśmy ten cały świat i pozwoliliśmy na to, żeby grażynki nam weszły na głowę. Może już delikatnie czas otworzyć się z powrotem na te grażynki i powiedzieć: ej, samotne baby, chodźcie do nas, tylko nie tak jak kiedyś, że będziesz chodzić mi przy nodze, tylko słuchaj, dobra, powiedz mi, dziewczyno, czego ty potrzebujesz ode mnie, ja ci powiem, czego ja potrzebuję, ale jeżeli zaczniesz mi srać na głowę, to znowuż zostaniesz sama z pieskiem. Chcesz tego? Ile lat byłaś sama? 5? 10? Fajnie było? Także szanuj mnie, kobieto, bo ja siebie szanuję. A jeżeli ty mnie nie będziesz szanować, to zostaniesz z fafikiem.